Wodociągów i kanalizacji w Szubinie. I tutaj ja przypomnę Państwu tu ze względu na to, że dostali jednak Państwo wodociągów i przedsiębiorstwa komunalnego, o co chodzi, bo już na ten temat dwukrotnie rozmawialiśmy i mamy wyrobiony, mam nadzieję, wyrobiony pogląd. Dostałem protest. My niżej podpisani mieszkańcy sołectw Malice, Szubice, Elizewo, Dziewierzewo, Łankowice, Górki, Zagraniec, Naszkowice, Suchoryn, Dębogóra, Grochoryn, Rozpędek, Tarczyn, Turzyn. Zwracamy się o unieważnienie uchwały Rady Miejskiej Kcyni z dnia 26 stycznia 2012 roku numer 18/157, która mówi o odłączeniu nas, odbiorców wody, od spółki KPWiK w Szubinie i przyłączeniu do PGKiM w Kcyni. Poprzednia Rada Miejska oraz były burmistrz Kcyni podjęli decyzję, nie konsultując się z odbiorcami wody z KPWiK w Szubinie z naszej gminy. Wodociągi w naszych miejscowościach były budowane przez gminę przy 50% udziale każdego odbiorcy wody oraz własnymi kosztami podłączenia się do gospodarstwa. Wielu z nas posiada dowody zapłaty. W tej sytuacji uważamy, że mamy prawo wypowiedzieć się, gdzie mamy przynależeć. W obecnej chwili mamy właściwą wieloletnią obsługę przez Komunalne Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacji w Szubinie. Uzasadniamy to następująco. 1. Dobra jakość wody, wszelkie drobne uwagi dotyczące jakości są natychmiast sprawdzane. 2. Właściwa obsługa stacji, hydroforni oraz linii przesyłowych przez wspólne połączenie, co gwarantuje nam nieprzerwaną dostawę wody. Podpunkt trzeci. Elektroniczne systemy w hydroforniach oraz zainwestowany w spółce doskonały sprzęt techniczny. Czwarte. Znaczna różnica w ciągu ostatnich lat w cenie wody w stosunku PGKiM w Kcyni. W roku 2015 ceny były następujące. Kcynia 3,66, Szubin 3,09. Różnica wynosi więc 57 groszy. Należy zaznaczyć, że dzięki technicznym rozwiązaniom oraz dobremu zarządowi cena wody w spółce w Szubinie co roku się pomniejsza. Według naszych informacji uchwała ta została podjęta w celu poprawienia kondycji finansowych PGKiM w Kcyni. Uważamy, że wysiłek dwóch pokoleń, jaki został włożony w sieć wodociągów i nowoczesne zarządzanie na miarę dzisiejszych czasów nie może być zmarnowany przez niekonsultowaną z nami uchwałę. Dlatego prosimy o anulowanie tej uchwały. I tutaj są 42 podpisy mieszkańców tych miejscowości. Do wiadomości burmistrz Kcyni i prezes KPWiK w Szubinie. No i mamy dzisiaj ten dzień, bo ja ustalałem z osobami, które składają tę uchwałę, że w dniu, w którym będziemy ustalać ceny wody, odniesiemy się do tego tematu.
Tutaj jest uchwała podjęta, uchwała numer 18 na 157 2012 roku w sprawie wystąpienia gminy Kcynia ze spółki działającą tam przedsiębiorstwo komunalne, czyli chodzi o spółkę szubińską. I Rada Miejska w Kcyni uchwala co następuje. Gmina Kcynia występuje ze spółki działającej pod firmą Komunalne Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacja Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością siedzibą w Szubinie, której udziałowcem jest na podstawie zawartej umowy w dniu 19 lutego 1992 roku, figurującej w KRS-ie pod numerem prowadzonej przez Sąd Rejonowy w Bydgoszczy. Uchwała ta jest z dnia 26 stycznia 2012 roku. Przewodnicząca Rady Gabriela Rybczyńska. I uzasadnienie. Gmina Kcynia występuje ze spółki działając pod firmą Komunalne Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacja Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością z siedzibą w Szubinie. Powodem wystąpienia gminy Kcynia ze spółki jest podjęcie zadań zmierzających do powierzenia realizacji w pełnym zakresie zadań dotyczących dostarczenia i doprowadzenia wody spółce gminnej Zakładowi Gospodarki Komunalnej Mieszkaniowej siedzibą w Kcyni, która została powołana m.in. do tych celów. Rozmawialiśmy na ten temat, między innymi na Komisji Rolnej było spotkanie z radcą prawnym o możliwościach wyjścia, jak to wygląda. Mamy przedstawiciela w spółce Komunalne Przedsiębiorstwo Wodociągów, więc w Radzie Nadzorczej, przepraszam.
W Radzie Nadzorczej, bo burmistrz jest prezesem.
I pani Dańko, jakie tam sugestie zapadły, bo to jest...
No tak, szeroko żeśmy się zapoznali. No chodziliśmy, nam zależało na tym, żeby po prostu nam naświetlić tę sprawę, żeby dogłębnie i właśnie pan sekretarz i pani mecenas nam mówili, jaka to jest sytuacja.
Tak.
Okazuje się, że to bardzo skomplikowana i trudna jest sytuacja w ogóle przejęcia tego majątku od przejęcie z Szubina do Kcyni. No, prawdopodobnie nie będzie zgody zgromadzenia, jak tutaj już pan sekretarz nam powiedział. Jeżeli już to będzie, to na drodze sądowej, no to też generuje środki i koszty.
Nie stać nas.
I po prostu no nie opłaca się nam, moim zdaniem. Z tym, że jest szereg czynników, które decydują o tym i wskazują na to, żeby jednak pozostać w Szubinie, szczególnie mieszkańcy, bo ten protest o tym świadczy, że jednak są przeciwni. No i cena wody jest niższa i inwestycje są tam wykonywane, także dlaczego likwidować coś, co bardzo dobrze funkcjonuje? I mieszkańcy są przeciwni temu, żeby występować i chcą pozostać po prostu przy tej spółce właśnie w Szubinie. Czy wystąpić, czy to, no to na razie jeszcze żeśmy nie wypowiedzieli się tak jednoznacznie na tym, bo to tylko Komisja Rolna w sumie to ten temat musi podjąć cała Rada. Więc jednak, ale jednak czynniki takie, które wskazują Wskazywałyby na to, żeby jednak pozostawić tak, jak to jest do tej pory.
W takiej sytuacji. Ktoś z radnych może zdanie swoje przedstawił, proszę.
Jestem zwolenniczką wystąpienia z kanalizacji, z przedsiębiorstwa wodociągów i kanalizacji w Szubinie. Zawsze nią byłam. Obecnie proszę, aby tą uchwałę z 2012 roku podtrzymać jeszcze, bo 49 podpisów to mnie nie przekonuje, że mogą być konsultacje, że już mamy zaniechać wyjścia z tej spółki. Na pewno cena wody też by spadła, jeśli byśmy byli jednością tutaj.
Dziękuję.
Wszystko należało do gminy Kcynia.
Ale mi się wydaje, że jednak no, czynniki ekonomiczne, ale jednak ten czynnik społeczny trzeba też bardzo wziąć pod uwagę,
Dziękuję.
No spokojnie, to też.
bo z tego, co słyszałam, to są naprawdę niektórzy bardzo przeciwni temu, żeby wystąpić.
Ja jak pamiętam, to ten temat co jakiś czas wraca na
Także
Wraca, no.
wokandę. Pamiętam, jak byłem radnym i przewodniczącym rady był pan Ryszard Hanioszyn. Też zabiegał o odłączenie. Następna rada, tutaj mamy tą uchwałę poprzedniej rady, poprzedzającą naszą. Natomiast no nie wiem, moje zdanie może wypowiem. Ja uważam, że te firmy są głęboko zakorzenione. Kiedyś podjęto tą decyzję. Ja nie twierdzę, że ona była zasadna, przemyślana i celowa, natomiast tyle lat to funkcjonuje i ja jestem jednym z mieszkańców, co prawda nie podpisanym pod tą petycją, natomiast korzystam z wody, które nadzoruje, czy które prowadzi przedsiębiorstwo szubińskie. I tutaj no, muszę się zgodzić, że prowadzą to profesjonalnie, dlatego że no, wiele lat to prowadzą. Są powiedzmy czynniki mówiące za wyjściem i za zostaniem. Ja nie będę tutaj stwierdzał, czy za, czy przeciw, natomiast w tym układzie, jaki istnieje, dzisiaj byliśmy świadkami, ceny wody są od dłuższego czasu atrakcyjne. Ja nie wiem, czy to tak bardzo atrakcyjne, ale nie rosną, gdzie my się ciągle borykamy z rośnięciem, wzrostem innego rodzaju cen. I ja osobiście pozostałbym w takim punkcie, w jakim jesteśmy, żeby funkcjonowały obydwa przedsiębiorstwa. Natomiast Państwo zadecydują, proszę.
Panie Przewodniczący, dzisiaj musimy podjąć, czy my odnieść się do tego po prostu protestu, czy wycofać tę uchwałę, czyli uchylić ją, czy nie. Ja uważam, że ze względów strategicznych nie będę tak jak Pan oceniał ani jednej, ani drugiej spółki. Powtarzam, jest dobre dla nas, aby podtrzymać status quo i z tej spółki na razie w tym względzie nie wychodzić, ale uchwałę tą, która jest, utrzymać w mocy i tyle.
Nie wycofując uchwały.
Co Państwo uważacie na ten temat? Proszę.
Nawet jeżeli byśmy patrzyli na ten problem pod względem ekonomicznym i zakładając dobry scenariusz, że udałoby się nam wyjść z tej spółki komunalnej, to i tak finansowo nasza gmina aktualnie nie jest gotowa na to, żeby przejąć to mienie, którym teraz władamy, tak, bo to są milionowe koszta. No i to też jest jeden z aspektów, który przemawia chyba za tym, żeby zostać, żeby zostawić ten stan taki, jaki jest.
Dobrze,
Tym bardziej, że jest naprawdę bardzo duże inwestycje. Jeśli będziemy, żeby teraz, jak nam się hydrofornia zmienia.
Czyli uchwałę zostawić.
Wszędzie jak ile punktów ujęcia wody, wszędzie jest modernizacja, nowe pompy, nowe ogrodzenia.
Dobrze, no to w porządku.
Naprawdę dużo się dzieje i spółka inwestuje, widać, że inwestuje w to.
Czyli wniosek, tak?
Tak. Ja postawiłem wniosek formalny.
Czyli musimy wypracować, bo ja jutro muszę przekazać odpowiedź na sesji. Stanowisko Rady, nie wycofujemy uchwały, natomiast nie czynimy na ten moment kroków zmierzających do wystąpienia. Czy to jest właściwe według Państwa?
Jeżeli mogę, Generalnie tak, jeżeli uchwała będzie obowiązywać, to ona, to nie Państwo decydujecie, tylko Państwo decydujecie o tym, że burmistrz jest zobowiązany do tego, żeby te czynności nadal podejmować, żeby to była jasność.
Tak.
Jeżeli uchwała pozostaje, to burmistrz jest obowiązany ją realizować.
No dobrze, ja jestem mam takie pytanie.
Tak, to jestem za tym, żeby wycofać tę uchwałę całkowicie.
Na jakim etapie jesteśmy w realizowaniu tej uchwały?
Jest zobowiązany ją realizować, a czy jest w stanie ją zrealizować?
No.
To są
Czyli nie wycofujemy uchwały i dalej nie możemy
Z tym, że jednym z pierwszych, jak dobrze pamiętam, w ubiegłym roku, jednym z pierwszych właśnie pytań pana radnego Kurdelskiego było to, kiedy zamierzamy wyjść. Jak dobrze pamiętam, w ubiegłym roku.
A jaka była odpowiedź? Nie pamiętam.
Nie, czy jest realizowane
Tak, czy ta uchwała jest realizowana?
Nie, kiedy zamierzamy, tylko czy jest realizowana.
Także
Nie jest realizowana.
No.
Nie będzie.
Ale tutaj, no ale generalnie...
Ale ja nie sugerowałem, czy mamy wyjść, czy nie mamy wyjść, tylko pytałem o realizację uchwały.
To znaczy się inaczej. Ja zadam pytanie w ten sposób. Jeżeli
Będziemy z tego rozliczani, z tego nic nie robienia.
No właśnie.
Poprzednia kadencja też uchwała w zawieszeniu.
Nie była realizowana.
Tutaj
Znaczy ja powiem uczciwie, że w poprzedniej kadencji po podjęciu uchwały przez Radę uchwała była realizowana, ponieważ została zgłoszona propozycja wystąpienia gminy.